Gosiu, zastanawiam się, jak kolagen może wspomóc naszą skórę, cerę, włosy, paznokcie.
Kolagen to jest takie białko, które znajduje się jakby w naszej skórze i między innymi też wpływa na taką elastyczność, czyli właśnie w przypadku skóry on może pomagać zachować tą elastyczność, może pomagać w odpowiednim nawilżeniu, sprawić, że ta skóra będzie no, powiedzmy taka bardziej promienna, tak? I oczywiście to jest jeden z elementów, który możemy wprowadzić, bo ważne są też nasze nawyki żywieniowe, nasza aktywność fizyczna, to jak dbamy o cerę.
Picie wody.
Właśnie. Ale jak najbardziej może to być jeden z elementów. W źródłach, do których ja dotarłam, najczęściej w takich przypadkach był wymieniany właśnie kolagen pochodzenia morskiego, czyli rybi. I tam w efektach takiej suplementacji faktycznie naukowcy wskazują, że pacjenci no, mówili, że jest ten efekt widoczny, że ta skóra jest lepiej nawilżona, że może pomóc troszkę zredukować zmarszczki. Oczywiście czasu nie cofnie, ale jak najbardziej obecnie uważa się, że może być sensownym posunięciem.